A więc siema, jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trochę tak luźno, bez gadolinu. Ostatnio trochę się nie widzieliśmy. O, co to tu? Ostatnio trochę się nie widzieliśmy. Nie miałem chęci do nagrywania, ale powróciły mi. Ostatnio też, no dużo, trzeba, dużo do szkoły było, więc tak też nie nagrywałem odcinków przez tam 2 tygodnie chyba. No, trochę mniej chyba. Ale dzisiaj chciałbym wam coś tam zaprezentować. Znaczy nie prezentacja taka, jak komiksów na przykład z Marvel Origins. Tylko tak chciałem poinformować, że... Poinformować, no tak, że kupiłem moją pierwszą mangę. Jest to Hanako. Znaczy, kupiłem już 2 tomy ogólnie, bo mi się pierwszy tom spodobał, bo już przeczytałem. No i tak jak byłem sceptycznie nastawiony do tych wszystkich spraw typu właśnie manga i anime, tak, no Hanako mi się naprawdę spodobał. Dalej, no, przeczytałem całego w jeden dzień, tam nie wiem, godzinę mi to zajęło. Naprawdę luźno się to czytało. Akurat dostałem, dlaczego ten akurat Hanako, a nie coś innego? Ponieważ w księgarni akurat był. Było jeszcze, co to było? My Hero Academia, ale było to tom drugi, nie było tomu pierwszego, to nie brałem. Tak więc zacząłem moją przygodę z mangami, nie wiem ile ona potrwa, ale no do drugiego tomu jeszcze się nie zabrałem. Na razie po pierwszym tomie bardzo mi się podoba. No i taki krótki odcinek informacyjny. Niedługo mam nadzieję, że znów zacznie się pojawiać content z Gadolinu. Niedługo też nowe komiksy z Marvel Origins. Czy już jeden w tym miesiącu był, pierwszego, tak? To była Fantastyczna Czwórka 2. Jeszcze jej nie prezentowałem tu na kanale. Tak więc tak chciałem Was poinformować, że zacząłem, znaczy nie kolekcjonować, po prostu chcę spróbować i zobaczyć, co z tego wyniknie. Jak to wygląda tu, to bardzo mi się podoba, bo to też ładnie na półce wygląda. Najlepiej to chyba właśnie, bo obwoluta, wiadomo, te, jak widziałem inne mangi, to chyba każda manga wydawana ma taką obwolutę, w której po prostu są, o, jak to nazwać? No, w której są Tu jest manga, tu jest obwoluty, tak to jest osobno. Tu też są jakieś rysunki. Tu akurat z tego co wiem, to Hanako się wyróżnia tym, że właśnie tu ma na przodzie tej, na okładce ma no tu jakąś część komiksu, nie wiem. Tej części akurat nie było w komiksie, to chyba jakaś dodatkowa po prostu. No to tutaj tak samo i bardzo ładnie to się prezentuje na półce. Co chciałem powiedzieć? Że tak, no, nie będę wam chyba prezentować tej mangi, no po co? Aż tak to nie jest jakieś unikatowe te mangi, z tego co wiem, to wyszły w 2020. No ale teraz ja zacząłem moją przygodę i no zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Pewnie będę wam robić jakieś update, no nie wiem, co miesięczne na przykład też będę wam pokazywać. No właśnie miałem nie pokazywać tych starych rzeczy, ale to z Marvela. To może z mang będę wam pokazywać, co sobie zakupiłem. Szybko się to czyta, nawet fajnie po tym pierwszym razie. Do anime dalej się nie przekonałem. Nie wiem, tak jakoś mam, że akurat manga bardziej mi przypasowała niż anime. Nie wiem dlaczego. Nie pytajcie. Tak więc dziękuję za ten odcinek. Króciutki odcinek. Nie mam też co dużo do powiedzenia. Żegnam Was do kolejnego odcinka, który już za jakiś czas. A ja idę chyba czytać drugi tom Hanako. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek i pa pa!
Das heißt